Dzień dobry, tutaj BarciNN, a oto kolejny odcinek z serii Re-volt. Niestety, jak się jest poza pierwszą trójką, to trzeba znowu jechać. No i niestety znowu będziemy musieli jechać. Nie wiem, czy, te, czy to chcecie oglądać, więc yy, przerwę chwilowo i po wyścigu wam pokażę, które miejsce zająłem. A więc trzymajcie się za chwilę. Dzień dobry, z powrotem. Zająłem trzecie miejsce i okazało się, że wcale nie trzeba być w pierwszej trójce. Wystarczyło kliknąć no. Ja klik-, kliknąłem, przepraszam, yes. A jak się kliknie no, to po prostu zdobywasz punkty tego piątego miejsca i jedziesz dalej. Ale masz mniejsze szanse na wygranie. Więc wcale nie musicie klikać tak. I wcale nie musicie znowu jechać. Yy, tak, to... I przechodzimy dalej oczywiście. Ostatnie miejsce to siedem minut aż. Kiepsko. I wyprzedza nas Berta Bali o dwa punkty, niestety. A więc my kontra Berta to będzie główne starcie. No bo dalej N Y to już daleko jest. R sześć Turbo i Panga T C to już w ogóle cieniasy. Kolejny wyścig. Ostatni już. Tak? Nie, trzeci, dopiero trzeci. Titanic, czyli będziemy na, na Titanicu. Fajna plansza. Wyścig też trudny, ale nie najtrudniejszy. I to jest fajne, że startujemy z, jak widzicie, z, z gwiazdką od razu. Radzę użyć gwiazdkę, kiedy oni się już rozpędzą. Te wtedy najwięcej tracą. Ale już teraz ominąłem Revolta. Szybko nas dogonili, oczywiście. Jednak Evil... Przepraszam na chwilę. Czajnik. Okej, już jestem z powrotem. Przepra-, przepraszam za takie wpadki. Rozumiecie. Jeśli nie, to też... To ja was rozumiem. No i zaczynamy dalej. Jedzie się tędy. Bo, bo tutaj naprawdę można się pogubić. Teraz czuję spadek jakości grafiki.
I tak jak mówiłem, Evil, Evil Weevil to jest zły wybór na, na te mistrzostwa. Więc go nie wybierajcie, bo się naprawdę kiepsko steruje. No już muszę się tutaj naprawdę skupić. Mam nadzieję, że w platynowym pucharze wybiorę lepiej. Niestety się fajczymy, a to zły znak. Nie chcę hamować, bo się nie opłaca. Jeszcze drugie fajczenie mi się włączyło. Ale na szczęście jedziemy dalej. Nic się wielkiego nie stało. Na, na dodatek trafiły nam się trzy petardy, więc będziemy mieli w kogo użyć, jak nas wyprzedzi. Teraz jesteśmy po prawej burcie. Teraz przechodzimy sobie na lewą burtę i na wyższy poziom. Tak, fajny statek, nie powiem. Chciałbym taki mieć. Albo nie, nie chciałbym. Za drogie koszta utrzymania. Teraz ład-, ładnie prowadziłem przez moment, bo teraz już kiepsko. Jeszcze R sześć Turbo się fajczy. Jeśli w nas puknie, to nie będzie dobrze. Ale to skwierczy. W końcu ktoś wybuchł. Najprawdopodobniej właśnie R sześć Turbo, ponieważ Berta jedzie dalej. No trzecie okrążenie, a ja ciągle jestem pierwszy. No jeszcze mi się tak nie zdarzyło. Zwykle już mnie wyprzedzali spokojnie. Ja musiałem z trudem, z trudem ich wyprzedzać. A na, natomiast teraz dziwię się, że ciągle jestem pierwszy. Pewnie pod koniec mnie wyprzedzą, jak znam życie. A życie ja znam. Ło, teraz nam zarzucił Adeon. Ale jak nas wyprzedzi, to będziemy mieli się na kim wyżyć. Jest za blisko. Skubany. Jeszcze kulkę nam podstawił skubaniec jeden.
Za karę. I Berta za karę. A, siedemnaście. Dobra, wyrzucimy tą, tą petardę, bo nam nie będzie potrzebna. Cukiereczek będzie bardziej przydatny. Jak ktoś w nas trafi, a wyprzedzi nas cały peleton. Bo już czwarte okrążenie, a ja ciągle jestem blisko nich. Nie mogę od nich uciec. Coś tu śmierdzi. W sensie, że nie w moim pokoju, tylko jakby to był ustawiony wyścig. Wiecie, że za dobrze mi idzie. O to, o to mi chodzi. Już się chcą wyżyć na mnie. Wciąż te marne pięć punktów, pięć metrów przed nim jestem. No, tylko jeden samochód mnie wyprzedził, więc cukiereczka na razie nie, nie będę używał. O, teraz ładnie. Trochę go dogoniliśmy. No ale Adeon jest od nas szybszy, ponieważ to jest klasa półprofesjonalista. My jesteśmy ledwie zaawansowani. Teraz może go wyprzedzimy. A no pewnie. Już, już nawet Berta go wyprzedziła. Która dwa punkty jest przed nami. Więc jeśli wygramy, a Berta będzie druga, to będziemy ex aequo na pierwszym. I wtedy os- ostatni wyścig będzie decydował o tym, kto wygra. Ostatnie krążenie, siedem metrów tylko z, y, przewagi, więc naprawdę do ostatniej y, wyścig zacięty do ostatniej... Jak, jak to się mówiło? Do ostatniej kropli krwi chyba. Nie jestem dobry w powiedzonkach, ale teraz dobrze mi idzie. Już przewaga zwiększyła się dwukrotnie. No i niestety jeszcze mi brała skubana. Come on. Trzecie miejsce mnie nie zadowala. Tym bardziej, że Berta jest z przodu. Dobra, Adeon, bye bye. No, właśnie. No nie, no Berta będzie pierwsza. Nie sądzę, żebyśmy wygrali te mistrzostwa. Chyba że będziemy mieli tyle farta, że Berta będzie strasznie daleko. To tyle w tym odcinku, ja już się z wami żegnam. Do widzenia.